Halo.
Cześć, Rafciu. Mamy pilny wyjazd, jedziemy do Hieronimowa. Polecisz z nami? No. No ale przecież... A. No dobra.
No i jak?
Za pół godziny będzie.
Ja pierdzielę. Paweł, od dzisiaj chcę mieć listę planowanych urlopów. Skoro muszę to kontrolować, to będę to kontrolował.
Dobra, nie ma problemu.
Dla ciebie nie ma problemu, a dla mnie jest problem. A teraz do samochodów i bądźmy w pogotowiu, bo już Rafał dojeżdża.
Dobra.
Ta wycieczka nie zaczęła się zbyt szczęśliwie. Stalowy ma dobry powód, żeby być nie w sosie i pozostaje tylko mieć nadzieję, że szybko mu przejdzie.
No idzie ten Rafał.
Zaraz przyjedzie. O,
Cholera, Rafał, oba! O kurde!
Rafciu! A gdzie masz samochód?
Żona wzięła do roboty. Kurde, Sławek do mnie dzwonił, co tam się stanęło?
No co, Szymon poszedł na urlop, musisz za niego jechać hakowcem dzisiaj.
No dobra, ale to tam jakoś dłużej, na noc? Wracamy dzisiaj.
No ze dwa dni nam się zejdzie.
Na dwa dni?
No minimum.
A ja żadnych majtów ze sobą nie wziąłem.
Dobra, co się martwisz, kupisz sobie.
No dobra.
Wskakuj w hakowca.
Jeden dzień to i bez majtek mogę przechodzić.
Wskakuj, wskakuj w hakowca. Ruszamy, panowie.
Na szczęście Rafał rozładował atmosferę i odwrócił uwagę Stalowego od problemów. Gotowością bojową udało mu się zyskać uznanie szefa.
Powiem ci, Sławek, że Rafał to jest bezproblemowy gość. Nie wziął torby, żaden problem, wsiada, jedzie.
No co, najwyżej gdzieś tam się podjedzie, coś mu kupimy do przebiórki i tyle.
Przebiórki.